Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Kolejny odcinek odpowiedzi na pytania, które Was interesują. Dzisiaj takie pytanie, czy papież może się pomylić? Skąd w ogóle takie pytanie? Przecież jest człowiekiem, jak każdy z nas, więc może się mylić. No tak, ale jest też taki dogmat, czyli takie ostateczne orzeczenie Kościoła, prawda wiary, w którą należy wierzyć, że papież w pewnych sprawach jest nieomylny. A w jakich sprawach? Oczywiście nie w sprawach codziennego życia, kiedy zapytają papieża o jakąś zwykłą, codzienną rzecz, oczywiście w tych sprawach może się pomylić, bo jest człowiekiem jak każdy z nas. Ale w sprawach wiary i moralności, kiedy ogłasza jakąś prawdę w jedności ze wszystkimi biskupami na świecie, papież jest nieomylny, ponieważ towarzyszy mu charyzmat, czyli taki szczególny dar Ducha Świętego, który prowadzi go i sprawia, że nie może zbłądzić. Papież często nie wypowiada się w taki sposób, tylko w najważniejszych sprawach. I wtedy trzeba go słuchać, bo wtedy przemawia jako następca świętego Piotra, jako ten, któremu Bóg dał charyzmat nieomylności.